Rowery, nie bajki. Czyli cała prawda o jeżdżeniu na rowerze.
Dzień dobry. Witam Państwa w kolejnym odcinku podcastu Rowery nie bajki. Moim gościem jest Paweł Kuflikowski, który też ma swój podcast.
Dzień dobry.
Dzisiaj już, proszę Państwa, podcasty będą się nawzajem zapraszały.
Dzisiaj jest rozmowa podcasterów.
Tak, jutro ja idę do niego, <clears throat> on dzisiaj przyszedł do mnie, a później we dwóch pójdziemy do jeszcze jednego podcastera.
Tak.
Tak, tak to się pewnie skończy i wtedy cały świat podcasterowy spotka się w jednym miejscu. Czy twoje nazwisko prowokowało twoich kolegów do tego, żeby jakoś cię przezywać?
Znaczy ja od zawsze chyba jestem kufel.
Tak, coś czułem.
Tak.
To pod tym względem jesteś przewidywalny, ale pod innymi już nie. Mam tutaj listę twoich aktywności. Firma, portal kolarski, portal rowerowy GravelLove, podcast, kanał na Y T, to jest YouTube.
YouTube. <laughs> Tak, jestem raczkującym youtuberem.
Y T. Zdaje się, że to medium dalej jest w jakiś sposób raczkujące.
Tak.
Syrenka C X, ten projekt mi się bardzo podoba.
Taki nasz lokalny tutaj, społecznościowy, przełajowy. Pomysł na spędzenie aktywnie jesieni i zimy, żeby nie siedzieć tylko na kanapie, nie oglądać, ale też się trochę poruszać. Więc szczególnie w, w dobie, kiedy popularność zyskuje Zwift, czyli kręcenie w domu pod dachem w tak zwanym pain cave'ie, gdzie ludzie wylewają wiadra potu przed ekranem.
Pencave. Pencave to jest...
Tutaj staramy się wyciągać ludzi do tego, żeby no, ruszali się po prostu przez cały okres jesieni i zimy. Cyklokros to jest taki właśnie od października do lutego czas, który fajnie, fajnie jakby się spędza wspólnie z kolegami i koleżankami na rowerze.
Ja cię mam, pomimo tych wielu szuflad, w których ty leżysz, to ja cię mam w takiej szufladzie pod tytułem Gravel. I pomyślałem, że to jest ten moment, żeby te wszystkie memy o gravelach zweryfikować. Ty znasz, masz jakiś swój ulubiony mem o gravelach?
Znaczy generalnie aktualnie w gravelach można spotkać chyba wszystkie opcje rowerowe, ale jak spojrzymy na początek lat dziewięćdziesiątych, to pierwsze rowery, może nie pierwsze, ale jedne z wersji rowerów górskich to były rowery z szeroką oponą i barankiem, więc tak naprawdę historia zatoczyła koło. No a dla mnie osobiście gravel, no to jest po prostu jedna z form spędzania czasu na rowerze.
Ty się cofasz do lat dziewięćdziesiątych zeszłego wieku, <clears throat> a w naszym podcaście jeden z gości cofał się już do przedwojnia. Tam też mieli takie rowery, gruba opona, baranek i tak dalej. Więc gravel, jak wiadomo, wymyślili Polacy i tej wersji się trzymajmy.
Zresztą Kazimierz Nowak, można powiedzieć, poniekąd na gravelu właśnie przejechał całą Afrykę.
Poniekąd tak. To zresztą...
Na oponach ze Stomilo chyba.
<laughs> No wtedy to były opony robione z kauczuku, więc to troszkę inna historia i nie trzeba było tych dentek dopompowywać co dwa tygodnie. Teraz to nawet każą, a wtedy tego po prostu się nie robiło. Ktoś ostatnio mi opowiadał, że kupił rower y, przedwojenny i twierdził, że było jeszcze tam powietrze przedwojenne. <laughs> Nie wiem, jak to sprawdzał, ale to za, jakoś tak na moją wyobraźnię zadziałało. Ja cię pytałem o te memy, y, bo ostatnio widziałem taki y, długi mem o tym, to taki jest charakterystyczny z tym facetem, który się tak głośno śmieje.
Tak, tak, o tym, że branża rowerowa wymyśliła rower gravel.
W ten sposób, że mieli na magazynie trochę grubych opon i nie wiedzieli, komu to ożenić.
O, tak.
Mieli jakieś takie badziewne kolarzówki, połączyli i powstał gravel. Ty się z tym zgadzasz, czy nie?
Nie, no to, to oczywiście fajna, fajna historia, fajny żart dla tych wszystkich, którzy są, wywodzą się chyba z innych obszarów niż, niż gravel, bądź tych, którzy są gravelowcami, ale mają do tego większy dystans. A prawda jest taka, że, że takich stricte rowerów gravelowych historia, no to ona ma prawie dwadzieścia lat w tej chwili. Ona zaczęła się oczywiście w Stanach Zjednoczonych. Pierwsze wyścigi gravelowe dwa tysiące szósty rok, wtedy jeszcze Dirty Kanza, dzisiaj Unbound Gravel, bardzo popularne i bardzo rozwijające się w Stanach Zjednoczonych. Tam jakby myślę, że Stany Zjednoczone stoją gravelem, tak jak Europa stoi, nie wiem, szosą czy kolarstwem górskim.
Mnie się wydawało, że Stany Zjednoczone to stoją takimi samochodami wielkości mojego mieszkania.
Tam są też takie szerokości drogi, nie? Więc jak, jak się ogląda zdjęcia z wyścigów gravelowych w Stanach Zjednoczonych, to oni jadą takimi szutrostradami. To nawet nie jest droga szutrowa, tylko to jest szutrostrada, bo ona jest szeroka na kilka metrów.
Nazywają to taka lokalna ścieżynka pewnie.
Tak, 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 tak. Tam, tam jest jednak duże połacie terenu.